Drugi list świętego Piotra. Szymon Piotr, sługa i apostoł Jezusa Chrystusa, do tych, którzy w sprawiedliwości naszego Boga i Zbawcy Jezusa Chrystusa otrzymali wiarę równą naszej. Oby łaska i pokój zostały wam pomnożone w dogłębnym poznaniu Boga i Jezusa naszego Pana. Jak wszystko, co należy do boskiej Jego mocy, zostało nam do życia i pobożności darowane przez dogłębne poznanie Tego, który nas powołał, przez własną chwałę i cnotę, przez które dane nam zostały drogocenne i największe obietnice, abyśmy przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, jako ci, którzy umknęli zepsuciu obecnemu na tym świecie w żądzach. Tak też dlatego, dokładając wszelkiego starania, uzupełnijcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie opanowaniem, opanowanie wytrwałością, wytrwałość pobożnością, pobożność braterstwem, a braterstwo miłością. Bo gdy te będą u was obecne i pomnożone, to nie dopuszczą, abyście byli bezczynni i bezowocni w dogłębnym poznaniu naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Komu zaś ich brak, ten jest ślepy, krótkowzroczny, zapomniał, że został oczyszczony od dawnych swoich grzechów. Dlatego tym bardziej, bracia, pośpieszcie czynić wasze pewne powołanie i wybranie, bo te czyniąc, nigdy się nie potkniecie. Dzięki temu bowiem zostanie wam szeroko otwarte wejście do wiecznego Królestwa naszego Pana i Zbawcy, Jezusa Chrystusa. Dlatego zamierzam wciąż wam przypominać o tych sprawach, chociaż zostaliście uświadomieni i utwierdzeni w obecnej prawdzie. Za słuszne zaś uważam, dopóki jestem w tym namiocie, pobudzać was przez przypominanie, świadomy, że zwinięcie mojego namiotu jest rychłe, jak mi to i nasz Pan Jezus Chrystus wyraźnie zaznaczył. A dołożę też starań, abyście po moim odejściu stale sobie o tych sprawach przypominali. Bo nie jako ci, którzy poszli za wymyślonymi mitami, zapoznaliśmy was z mocą i przybyciem naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale jako ci, którzy stali się naocznymi świadkami Jego wielkości. Wziął bowiem od Boga Ojca cześć i chwałę, gdy taki głos doszedł go od majestatu chwały. Ten jest moim synem, moim ukochanym, w którym ja znalazłem upodobanie.
Ten właśnie głos pochodzący z nieba my usłyszeliśmy, będąc wraz z Nim na Świętej Górze. I mamy jeszcze mocniejsze prorockie słowo. Wspaniale czynicie, trzymając się go jak lampy świecącej w ciemnym miejscu, dopóki nie zaświta dzień i gwiazda poranna nie wzejdzie w waszych sercach. To wiedząc przede wszystkim, że żadne proroctwo Pisma nie pochodzi z własnego wyjaśnienia, gdyż proroctwo nie było nigdy przyniesione z woli człowieka, lecz wypowiadali je ludzie od Boga, niesieni przez Ducha Świętego. Rozdział drugi. Pojawili się jednak w ludzie również fałszywi prorocy, jak i między wami będą fałszywi nauczyciele, którzy po kryjomu wprowadzać będą zgubne herezje i zapierać się władcy, który ich wykupił, sprowadzając na samych siebie rychłą zgubę. A wiele pójdzie za ich rozwiązłością i przez nich droga prawdy będzie obrzucona bluźnierstwami. Z chciwości będą was oszukiwać fałszywymi słowami, ci, których wyrok od dawna nie jest bezczynny, a ich zguba nie drzemie. Skoro bowiem Bóg nie oszczędził aniołów, gdy zgrzeszyli, lecz rzuciwszy w więzach w gęste mroki Tartaru, wydał jako zachowanych na sąd. Nie oszczędził też starożytnego świata, choć Noego, herolda sprawiedliwości, jako ósmego ocalił, gdy zesłał potop na świat bezbożnych. Również miasta Sodomę i Gomorę potępił, obróciwszy w proch przez zagładę, postawiwszy za przykład tego, co ma spotkać bezbożnych. A uratował sprawiedliwego Lota, udręczonego postępowaniem nieprawych w rozwiązłości, gdyż sprawiedliwy ten, mieszkający wśród nich, dzień po dniu, trapił sprawiedliwą duszę widokiem bezprawnych czynów i wieścią o nich. Skoro tak, to umie Pan wyrwać pobożnych z próby, bezbożnych zaś zachować poskromionych na dzień sądu. Szczególnie zaś tych, którzy w żądzy zepsucia idą za ciałem i pogardzają panowaniem. Zuchwali, samowolni, nie drżą, gdy bluźnią chwałą, podczas gdy aniołowie, przewyższający ich siłą i mocą, nie wznoszą przeciw nim bluźnierczego wyroku przy Panu. Ci zaś, jak nierozumne zwierzęta, urodzone z natury na schwytanie i zabicie, bluźnią temu, czego nie znają. W zagładzie ich też zostaną zgubione, karząc się zapłatą niesprawiedliwości. Za rozkosz uważając rozpustę za dnia, pławiąc się jak zakały i plugawcy w swoich oszustwach, współucztują z wami. Oczy mają pełne cudzołóstwa i nienasyconego grzechu. Nęcąc niespokojne dusze, mają serca wyćwiczone w chciwości, dzieci przekleństwa.
Opuścili prostą drogę, zbłądzili. Poszli drogą Balaama, syna Bosora, który pokochał zapłatę niesprawiedliwości. Został jednak skarcony za własne przestępstwa. Nieme juczne bydle przemówiło ludzkim głosem, zapobiegło szaleństwu proroka. Ci są bezowocnymi źródłami i chmurami gnanymi przez huragan. Dla nich zachowany został mrok ciemności. Wygadują bowiem pyszałkowate próżności i nęcą żądzami ciała to, co zmysłowe. U tych, którzy ledwie uszli ludziom żyjącym w błędzie, obiecując im wolność, sami są niewolnikami zepsucia. Czemu bowiem ktoś został poddany, tego stał się niewolnikiem. Bo jeśli po poznaniu naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, kiedy to uciekli od nieczystości świata, znów w nie uwikłani, poddają się im, ich koniec stał się gorszy od początków. Lepiej bowiem byłoby dla nich nie poznać drogi sprawiedliwości, niż po jej poznaniu odwrócić się od przekazanego im świętego przykazania. Spełniają się na nich prawdziwe przysłowia. Pies wraca do swoich wymiocin oraz świnia po umyciu do tarzania się w błocie. Rozdział trzeci. Ten list, ukochani, jest już drugim listem, który do was piszę. W nich przez przypomnienie chcę pobudzić wasz zdrowy rozsądek do pamiętania słów przepowiedzianych przez świętych proroków oraz przykazania Pana i Zbawiciela podanego przez waszych apostołów. Przede wszystkim to wiedzcie, że w dniach ostatecznych przyjdą szydercy z drwinami, podążający za swoimi własnymi żądzami i mówiący: gdzie jest obietnica Jego przyjścia? Odkąd bowiem zasnęli ojcowie, wszystko tak trwa, jak od początku stworzenia. Nie zauważają bowiem świadomie, że od dawna były niebiosa oraz ziemia, która z wody i przez wodę zaistniała, na słowo Boga. Przez nie ówczesny świat zalany wodą zginął, a teraźniejsze niebiosa oraz ziemia za sprawą tego samego słowa odłożone są i zachowane dla ognia, na dzień sądu i zagłady bezbożnych ludzi. Niech to jedno, ukochani, nie umyka waszej uwadze, że u Pana jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, choć niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktoś zginął, lecz chce, aby wszyscy doszli do opamiętania. A dzień Pana nadejdzie jak złodziej. Wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą, żywioły zaś rozpalone zostaną rozwiązane, a ziemia i dzieła ludzi na niej zostaną nawiedzone.
Skoro to wszystko tak ma być zniszczone, jakimi wy powinniście być w świętym postępowaniu i w pobożnych czynach? Wy, oczekujący i ponaglający przyjście Dnia Boga, przez które niebiosa palone zostaną zniszczone, a rozpalone żywioły ulegną stopieniu. Oczekujemy bowiem, według obietnicy, nowych niebios i nowej ziemi, w których nareszcie zamieszka sprawiedliwość. Dlatego, ukochani, oczekując tego, postarajcie się, abyście zostali znalezieni przez Niego w pokoju, niesplamieni i nienaganni. A cierpliwość naszego Pana uważajcie za zbawienie. Jak też ukochany nasz brat Paweł w danej mu mądrości do was napisał, jak i we wszystkich listach, gdzie się o tym wypowiada. Są w nich pewne sprawy trudne, które, podobnie jak i inne pisma, ludzie niewykształceni i chwiejni przekręcają na swoją własną zgubę. Wy zatem, ukochani, wiedząc o tym wcześniej, strzeżcie się, abyście błędem nieprawych nie zostali zwiedzeni i nie wypadli z własnej stałości. Wzrastajcie natomiast w łasce i w poznaniu naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Jemu chwała i teraz, i do dnia wieczności. Amen.